Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Przy pięknej pogodzie chcę z Państwem porozmawiać z naszym wspaniałym muzykiem, który właśnie mieszka tutaj w Paryżu i komponuje, a parę dni temu właśnie wydał płytę, nową płytę, nazywa się Karol Dobrowolski, już Państwo mogliście u nas widzieć go w naszym programie, ale dowiemy się dzisiaj więcej na temat tego, jakie utwory i z kim zagrał właśnie na tym najnowszym swoim krążku. Dzień dobry, Karolu.
Dzień dobry, cześć, witam serdecznie.
Powiedz mi proszę, jaka była motywacja, żeby wydać tą wspaniałą płytę?
No to motywacja była taka po prostu, że wreszcie ta, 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 ta twórczość odpowiednio zakiełkowała. Utwory okrzepły, bo niektóre powstały bardzo, bardzo dawno. Na samym początku mojego pobytu w Paryżu, niektóre wręcz zacząłem komponować, zanim tu przyjechałem, także jest to takie zwieńczenie no już takiej no długoletniej działalności artystycznej, ale jakoś wcześniej było tak, że po prostu skromność i jakieś taki, takie przeświadczenie, że to jeszcze nie jest ten moment, sprawiały, że ta płyta nie, i te utwory nie ujrzały światła dziennego, także się bardzo cieszę, że wreszcie ten moment nastąpił.
Wspaniale. Słuchaj, mam takie pytanie. Osiem utworów na płycie. Co autor miał na myśli, pisząc tą muzykę?
No, tytuł jest Bleu Mélancolie, czyli można powiedzieć błękitna melancholia, albo, albo melancholia w błękicie, ale, a, albo błękit melancholii. Jest, są, są, jak, tak jak muzyka jest eklektyczna, tak i ten tytuł jest wieloznaczny. Także tych znaczeń jest ogromnie dużo. Jest tęsknota za Polską, jest radość, że przebywam w Paryżu, w wspaniałym ośrodku kultury i sztuki, wśród pięknych zabytków, wspaniałej mody, wspaniałych ludzi, świetnego jedzenia, cudownych miejsc.
Czy to można właśnie poczuć na tej płycie?
Myślę, że tak. Myślę, że można poczuć zarówno klimat paryski, jak i, jak i klimat polski. Zarówno klimat paryski, jak i klimat warszawski, jak i klimat góralski, cygański. Jest naprawdę mnóstwo tych odniesień.
Czyli mamy taką mieszankę pięknych, wyjątkowych miejsc, przynajmniej w Europie. Witamy po krótkiej przerwie muzycznej. Karolu, płyta płytą, wspaniałe utwory. Słyszeliśmy właśnie przed chwileczką fragmencik, ale oczywiście sami nie nagrałeś. Miałeś gości, z którymi przygotowałeś te wspaniałe utwory. Kto to był?
I to wyjątkowi goście, tutaj ci dodam, bo, bo jest nas trzech skrzypków, tak można powiedzieć. Sprzężyły się ze sobą takie sprzężenie zwrotne trzech szkół skrzypcowych. Polskiej, którą ja reprezentuję, Węgierskiej, którą reprezentuje wspaniały, nadzwyczajny skrzypek Robi Lakatos, wylansowany pod koniec lat osiemdziesiątych, na przełomie lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych przez Yehudi Menuhina, który grał z wielkimi jazzu, grał ze Stefanem Grappellim, Randym Breckerem między innymi. No i oprócz niego wśród skrzypków jest także Alexis Cardenas, Wenezuelczyk, po Juilliard School of Music, absolwent Doroty Dilley, genialnej pedagogzki, która kształciła między innymi Itzhaka Perlmana. Także wielkie nazwiska w wielkim świecie się przewijają. Do tego na fortepianie wspaniały, rewelacyjny pianista włoski Giovanni Mirabasi, obok Enrico Pieranunziego największy włoski pianista jazzowy. Drugi pianista Hugues Duchesne, także fantastyczny pianista tutaj z, z paryskiej sceny jazzowej. Na gitarze Siegfried Ziggy Mandase, doskonały gitarzysta, to jest cygan w ogóle, wietnamsko-niemiecki i uu, jakie jeszcze korzenie w nim są, to, to, to ja sam nie wiem i on, on też ma problem, żeby to, żeby, żeby to określić. Na kontrabasie gra Korsykańczyk Sebastian Gastin, a na perkusji e, Nicolas Favrel. I bym zapomniałem jeszcze dwóch muzyków wymienić, dwóch moich rodaków wśród solistów. Jest Borys Janczarski, wspaniały saksofonista, oraz wybitny harmonijkarz Greg Złab, Grzegorz Szłapczyński, także mój rodak, który zagrał bardzo z wieloma muzykami popowej sceny francuskiej, a oprócz tego na stałe gra w orkiestrze Władimira Kosmy, a przedtem przez kilkanaście lat tworzył główną grupę Johnny Holiday'a. Także ja mam takich muzyków. No, jest to wielkie szczęście dla mnie i zaszczyt, że właśnie w takim składzie się tę muzykę w tej chwili udaje tutaj Państwu zaprezentować. Także
Powiedz mi, jak udało się sobie tych wszystkich tutaj ludzi razem zorganizować, żeby nagrać te materiały?
to była sesja trzydniowa, wszyscy nie byli naraz. To był, był jakiś tam podział, yy, że jeden mógł tego dnia, drugi tego, ale w trzy dni złożyliśmy to do kupy.
Wspaniale. Słuchaj, powiedz mi, gdzie tą płytę można kupić?
Tą płytę można nabyć na stronie internetowej wytwórni Fortune oraz wydawnictwo Fortune, warszawskie wydawnictwo, także trzeba sobie wpisać Fortune, Fortune wydawnictwo muzyczne. Oraz można również kupić tą płytę, można jej słuchać na platformach streamingowych, na wszystkich platformach streamingowych, także też można kupować poszczególne utwory, no, poprzez korzystanie z tych platform.
Karolu, powiedz nam proszę, tą płytę już wiemy gdzie kupić, ale jakby ktoś Ciebie chciał na żywo usłyszeć tutaj w Paryżu albo ewentualnie gdzie indziej, gdzie może uzyskać informację o tym?
Są dwa, dwie takie możliwości. Jedna to jest mój Facebook, gdzie, gdzie ogłaszam wszystkie swoje koncerty. Po prostu trzeba mnie znaleźć na Facebooku i, i, i wtedy można się dowiedzieć, gdzie gram w danym momencie. A drugą opcją jest moja strona internetowa i to jest w w w kropka karol myślnik dobrowolski kropka com.
Wspaniale. Karolu, życzę Ci, żeby ta płyta się znalazła w każdym polskim domu, nie tylko w Paryżu, ale i na świecie. Wszystkiego dobrego, dziękuję za wspaniałą muzykę i dziękuję, że mogliśmy się spotkać i porozmawiać. Wszystkiego dobrego.
Dzięki również. Wszystkiego dobrego również dla Was.
Państwu również dziękuję za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego i z Paryża dla P P T V Piotr Płonka.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.